Ukraina chcialaby otrzymac zachodnie mysliwce rozpoczeciem zapowiadanej ofensywy, ale potrzebujemy, naprawdę potrzebujemy samolotów. Taki jest kierunek tej wojny. Ze stale musimy udowadniac na polu walki. Najpierw pokazujemy, że nie da się nas zdobyć w trzy dni. Potem dostajemy trochę broni. Potem znów idziemy do przodu i prosimy o artylerię dalekiego zasięgu. Potem otrzymujemy odpowiednia broń, cytuję wypowiedź ukraińskiego przywódcy Ukraińska Agencja Prasowa Interfax. Podała ona też, że Zelenski wezwał Finlandię do przyspieszenia udzielania Ukrainie pomocy wojskowej w ramach przyznanego piętnaście pakietu oraz do rozpoczęcia przygotowań szesnaście pakietu pomocy dla ukraińskich zdolności obronnych. Tematem naszych dzisiejszych rozmów jest rosyjska agresja. Są aspekty, w których Finlandia regularnie wspiera naszą walkę o suwerenność. Finlandia opowiada się, tak jak my, za pokojowym współistnieniem narodów. Dziękuję Finlandii za piętnaście pakiet pomocowy. Jest on dla nas absolutnie niezbędny, dla przetrwania naszego kraju i naszych ludzi. Wzywamy do przyspieszenia realizacji piętnaście pakietu pomocowego i jak najszybszego rozpoczęcia przygotowania kolejnego szesnaście pakietu, który jest dla nas bardzo ważny, podkreślił Wołodymyr Zelenski. Jednocześnie podziękował stronie fińskiej za wkład we wzmocnienie globalnej koalicji na rzecz zakończenia rosyjskiej agresji i gotowość do realizacji punktów ukraińskiej formule pokojowej. A także fińskiemu biznesowi za skoordynowana pomoc dla Ukrainy w zakresie dostaw urządzeń energetycznych potrzebnych do odbudowy infrastruktury energetycznej zniszczonej rosyjskimi atakami rakietowymi. W środę, trzeciego maja, do próby ukraińskiego ataku dronami na Kreml, tak twierdzi Moskwa, odniósł się doradca szefa kancelarii prezydenta Michail Podolak. Ukraina nie zaatakowała Kremla ani żadnych innych obiektów na terytorium Federacji Rosyjskiej. Celem naszych sił obronnych są wyłącznie obiekty wojskowe na czasowo okupowanych terytoriach Ukrainy, oświadczył w komentarzu opublikowanym przez Interfax. W ocenie Podolaka takie oskarżenia Moskwy są bezpodstawne. Wprost wskazuje, że trwają przygotowania do konkretnych prowokacji ze strony samej Federacji Rosyjskiej. To wyraźna próba przechwycenia inicjatywy informacyjnej, przygotowania odpowiedniego zaplecza informacyjnego, pogrążenia społeczeństw, w tym ukraińskich, w negatywnych oczekiwaniach. Strategia demoralizacji.
która stosuje Rosja w przededniu odpowiednich działań ukraińskich sił zbrojnych, jest zrozumiała, a także próba znacznego zmniejszenia skrajnie negatywnego tla wobec Rosji po ciągłym ostrzale domów i obiektów cywilnych na Ukrainie w ostatnich dniach. Podolak określił oskarżenia Federacji Rosyjskiej jak sposób na odwrócenie uwagi światowych mediów od swoich aktów terroryzmu i w oczach własnej ludności usprawiedliwia liczne zbrodnie wojenne na Ukrainie i próbę zdemoralizowania społeczności szokującymi wypowiedziami wobec ofensywnych działań Ukrainy.